Siema widzowie, dzisiaj gramy w N P C na Robloxie.
Ja. Siema.
Gramy z takim Kibutonem. Siema, przywitaj się.
O, siema, siema.
Johnny, ogarnij się.
Siema.
Siema, siema. Będziemy grać w taką grę, gdzie się trzeba, ktoś jest szeryfem, czyli na przykład policjantem, a ktoś jest, musi udawać N P C-ta i musi zrobić wszystkie taski, tak jak...
Musi udawać. No, musi udawać na faceta.
No, musi udawać N P C. No właśnie, no. Dobra, zaczynamy.
Chodź, człowieku, ty!
Dobra, lecimy.
Dobra. O, jestem... O, dobra, dobra.
Dobra, jestem szeryfem.
Ja jestem kryminalnym, stary. Dobra, jest to moja ulubiona mapa, więc jest nice.
No, dobra.
Dobra. Już mam taska tutaj pierwszego do zrobienia.
Dobra, wiem, że ty.
Widzę cię, widzę cię. Dobra, widzowie, ja go widzę, ale, ale on mnie nie może zauważyć, widzowie.
Eee...
O nie, on idzie do mnie, o nie!
Jest.
O nie!
Ajajaj.
<laughs> Dobra, już nie będę tak robić.
Dobra. Wiem, że jesteś na górze.
No, stary, mówię ci.
Stary, mówię ci. A ty jak nic?
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Nie, nie będę. Co ty jesteś?
Gadasz głupoty.
Kurde.
Dobra, już masz pierwsze życie zmarnowane.
Eee. Jak pierwsze dwa?
A dwa. Mówię przecież.
O. O.
O, o, o. Dobra.
<laughs> Ej, gościu.
Co, gościu? O, gościu!
Co?
<laughs> Gościu!
Ja nie mogę.
Malinowy.
Co za nie fair. Jeszcze zadanie zrobię na koniec.
Dobra. Czekamy na kolejną rundę. No, a jak my czekamy na kolejną rundę, to widzowie możecie dać subskrypcję i lajka.
Dobra.
Tak. No, dzięki. No, ty też podziękuj. Ty też podziękuj.
No. Like and subscribe.
Like and subscribe.
No.
No, no. Dobra. siedem sekund! I do kolejnej rundy. Lecimy!
Mów, mówcie, że będzie jakieś momenty takie, te, które będą wycięte.
No.
Dobra, jestem kryminałem.
O kurde, jestem szeryfem. Musimy, muszę też pozbierać, kurna, te... Jak się nazywa? Te księżyce nowe, bo jest nowy event. Jakbyście nie widzieli, widzowie. No, jest event nowy.
Bardzo fajne, musicie zagrać go.
Musicie zagrać. E, ogólnie. I otworzyłem i do, wydropiłem takiego fajnego kota. Strzela. Se.
Bardzo fajny.
Czekam, jak pi-, zrobię pierwszego taska.
O, o, o.
No gościu tak
Gdzie widzisz mnie?
Wiedziałem.
tak, tak, tak,
O kurwa.
No bo to ty.
tak.
To ty jak, to ty jak nic.
<laughs> To nie ja, znaczy to ja, to ja, to ja.
Jest klik. Ach, ten mój palec!
Wiem.
A, aj, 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 aj.
Ajajaj. Chyba ci częściej weszło na ten, na komputer.
Chyba ta. Ej, ty.
Co?
Weź tak skocz. No skocz, skocz, skocz.
No skaczę. Trzymam spację.
Gówno, prawda.
To się wy...
Nie, nie wytnę tego.
O, o.
Gdzie to jest? Nie mam wykrzyknika. A jest. Well, well, well. Tak to ty!
Nie! O, o.
Dobra, mamy to, mamy to, widzowie. Pierwszy winek z mojej strony. Była zbyt łatwa runda, to była... To się wytnie. No. Tak, tak to bywa, nie, widzowie? Raz się wygrywa, raz się przegrywa, nie?
Tak, to bywa.
Jakoś tak bywa czasami, no nie?
Dobra, otwieram skrzyneczkę.
Dobra, otwieraj, opening rób. Ale zobaczcie, ile ja mam księżyców. siedemset siedemdziesiąt dziewięć.
Dobra, co zrobię?
Kolejny dom.
Aha.
A właśnie, ja mam jeszcze skrzynkę. Otwieram.
Otwieraj, otwieraj. No i znowu.
Kolejny, kolejny duch, kolejny duch. Trzeci.
Jak zawsze.
Trzeci duch. O, to jest O G.
Jak, jak, za, jak zawsze.
To jest O G. Dobra. Jestem O G graczem tej gry. Stare lobby jeszcze było.
No, stare czasy.
No, bywa. Kolejny raz jestem szeryfem.
Dobra, jestem kryminalistą.
Ajajajajajajaj.
No.
Ręce do góry.
Nie da się.
Ręce do góry. Ja wiem, że to ty. Ja wiem. O kurwa. I wish I wish more.
Ale... No dobra, będzie to copyrightik.
Wiedziałem, że to ty.
<laughs> Nie.
Ja sobie poczekam.
Dobra, nice!
Ajajajajaj.
Kolejny raz jestem szeryfem i kolejny raz wygrywam! Nie, to się wytnie.
Jak
Dobra, wygrałem, widzowie, kolejny raz. Jakoś tak bywa. Czasami.
dał radę.
Bywa.
Zobacz. Dawaj chłopem tym razem.
Co? Co, chłopie?
Chłopem. Potem tym razem.
Tak, znam go. Gościa. A co?
No.
Parkour.
Jest! Jest. No i szeryf.
Mi się wydaje, że Kibaton będzie strzelał, jak będzie chciał. Randomowych ludzi. N P C znaczy się.
Ludzi.
Ludzi, ludzi.
Ja mam taktykę na ciebie. No. Jest, to było ostrzegawcze.
Strzał ciekawszy, fory mi dajesz.
Ale tak już napisy nie robią, to usunęli.
Serio?
No, przestań. Uderz mnie.
Ale to było riski.
Jednak to nie byłeś ty.
Bywa.
To jesteś ty jak nic.
Tak to ja. Strzelaj, strzelaj. Tylko traf.
O, o, ty.
No, no! Nie wiedziałem! Nie wiedziałem!
Eee, Miski.
O nie.
Też przegrany. No.
No widzowie, także... Także tak. Jakoś tak bywa, nie?
U.
O, tu jest ten nowy właśnie event.
No.
Kosmici.
Bardzo fajny. Polecam.
Polecam. Coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, kolejna runda kryminalem.
No, znowu szeryf, naprawdę.
O, w końcu ta mapa, let's go.
No ją wybrałem.
I can...
To było chory.
Stary, mówię ci.
No, nie, nie, nie.
O, dobra, dobra. Teraz mnie na pewno nie znajdziesz.
Okej, <laughs> okej. To co jak nic.
Strzelaj!
To ty. Przyznaj się.
To było niemożliwe. To było niemożliwe. Ja za tobą biegłem.
Nieprawda. Uderz mnie.
O, dobra.
Wiesz, ten człowiek z tych wentów dziwnie to.
Jakoś tak jest, nie?
Wiesz, ten N P C był w wencie.
Bywa. Dobra, widzowie. Czekaj.
Ile to, ile to trwa?
Dobra, widzowie, także to byłoby na tyle z dzisiejszego filmu.
No, fajnie było.
P- Poprosilibyśmy o suba, nie? I o lajka, lajkacza.
Suba, lajka, no.
No. Siema!